Dzień dobry, mój drogi obserwatorze i moja droga obserwatorko. Dzisiaj historia taka, że sobie stoję koło jednego akurat szpitala i podjeżdża do mnie klient, podjeżdża na wózku inwalidzkim, nie wiem po jakim zabiegu i co i jak, natomiast specjalne zlecenie. A wie pan, jak daleko tutaj, w cudzysłowie, nie cudzysłowie, w cudzysłowie, jak daleko tutaj jest do kwiaciarni? Ja mówię, nie mam zielonego pojęcia, no nie znam wszystkich kwiaciarni w Gdańsku. Co ja sprawdziłem, mówię, sprawdzę panu na nawigacji, obczaiłem troszeczkę jaki dojazd i tak dalej. Okazało się, że około 2 kilometry. Ciach i tutaj taka prośba, żeby pan pojechał po kwiatka do kwiaciarni i przyjechał z nim z powrotem i potem do mnie zadzwonił. A ja mówię, no dobrze, dobrze, super. Tylko jakiego kwiatka? I okazuje się, że tu jest zleconko, momento, już ci pokazuję, ale tylko tak mogę, o. Pach. Kwiatek widać, widać. Ciach. To jest storczyk, tak? Jest taki dosyć wysoki w samochodzie, od dołu aż tu do góry. Ładnie z piękną, przepiękną, przepiękną doniczką, bo nie chciałem brzydkiej bez doniczki kupować, a mogłem. I jadę do klienta, jestem ciekaw, co powie, natomiast myślę, że będzie zadowolony. I takie to zlecenia specjalne czasami bywają. Muszę przyznać, że jak obserwuję, to trochę tych panów naprawdę dba o kobiety. Naprawdę. Tutaj taka sytuacja, że to jest akurat dla, nie wiem, czy pielęgniarki, prawdopodobnie pielęgniarki, która się opiekuje panem tam i tak dalej, może miał jakiś specjalny zabieg, może coś tam. Natomiast bardzo mnie to cieszy, to kurczę, ja osobiście jestem uchachany, że mogę w czymś takim fajnie trochę pomóc i cyk, i jeszcze ja przy tym zarobię, pan będzie zadowolony, a w ogóle pani prawdopodobnie pielęgniarka również bardzo zadowolona. Moment, przepraszam, muszę uważać na tego kwiatka, który chce mi się przegibać. To jest dobrze, że jadę bardzo powoli. Tak, a to powiedz, jakie ty miałaś ciekawe sytuacje w postaci... Panowie też mogą coś wymyśleć. Panie na pewno ciekawe sytuacje z kwiatkami mają. Panowie również, <laughs> które kwiatki gdzieś komuś dostarczali. Jakieś takie ciekawe historie lub jakieś ciekawe przesyłki u taksówkarza. No, śmiało, śmiało w komentarzu tutaj. A ja jadę dowieść tą piękność i życzę Ci dobrego dnia. Aha, koniecznie zostaw suba i tam dzwoneczek. Dobrego dnia.